Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
A gościem poranka 7:09 jest Jan Krzysztof Ardanowski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister rolnictwa, przewodniczący Rady do Spraw Rozwoju Rolnictwa i Obszarów Wiejskich przy prezydencie RP. Dzień dobry, szczęść Boże, panie ministrze.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Panie ministrze, czytam w różnych mediach i myślę, że Polacy także to czytają, słyszą, że żywność zdrożeje, że cena bochenka chleba niedługo może sięgnąć 10 zł, że cena kostki masła może sięgnąć 10 zł i będą to ceny normalne. Różne analizy wskazują, że żywność podrożała już o 20, nawet 30% albo i więcej. W związku z tym chciałem zapytać, czy biorąc pod uwagę wojnę na Ukrainie przede wszystkim, także sankcje nałożone na Rosję, bo wiemy doskonale, że Ukraina i Rosja to są eksporterzy pszenicy, zboża, czy w związku z tym ten wzrost cen żywności jest rzeczywiście nieunikniony i czy grozi nam być może kryzys żywnościowy, nam w sensie Polsce, ale także być może Europie albo w ogóle dużej części świata. Jak pan ocenia te zagrożenia?
Tak, rzeczywiście, sytuacja jest szalenie poważna. Wojna na Ukrainie i wypadnięcie dwóch dużych eksporterów, bo Ukraina ma rolnictwo praktycznie niszczone i chociaż zapasy z roku ubiegłego nie powodują takiego napięcia w tym momencie, ale prawdopodobnie nie uda się zasiać w tym roku tych czarnoziemów ukraińskich, tam toczą się walki. Rolnicy są ostrzeliwani, nie ma paliwa, Rosjanie niszczą bazy paliwowe, centra logistyczne są zablokowane bądź zniszczone porty Morza Czarnego, przez który Ukraina eksportowała zboże, więc jest to absolutny dramat dla Ukraińców, ale również dla krajów, które nie mają produkcji u siebie z powodów klimatycznych, wysokich temperatur, pustyni, braku gleby, wody itd., itd., które są uzależnione od importu żywności. To są duże kraje, między innymi Egipt, Turcja, Nigeria, część krajów azjatyckich, bardzo wiele krajów afrykańskich, więc robi się rzeczywiście potężna wyrwa w produkcji żywności, w eksporcie żywności. Wielu narodom po prostu grozi głód. Analizy ekspertów mówią, że przez wojnę na Ukrainie około 100 milionów ludzi dołączy do i tak już bardzo dużej liczby głodujących. W tej chwili na świecie głoduje prawie miliard ludzi, więc to jest dramat. Na to na wszystko nakłada się problem w pewnym sensie związany z wojną, mianowicie wcześniejsze zaplanowane działania Rosji, <clears throat> które uzależniły Europę od źródeł energii <clears throat> pochodzących z Rosji i przede wszystkim gazu i ropy, i gwałtowny wzrost tych nośników. Europa się od tego uzależniła. Konsekwencje płacą wszyscy. Każdy jest konsumentem i to odczuwa, ale w sposób podwójny Płacą za to rolnicy, ponieważ są rodziny rolnicze, korzystają przecież tak samo jak wszystkie inne z energii i na swoje utrzymanie, ogrzewanie, gotowanie i tak dalej. Trzeba za to płacić, ale również środki do produkcji rolnej potwornie podrożały. Nawozy, <clears throat> środki ochrony roślin, energia elektryczna, gaz potrzebny do ogrzewania <clears throat> kurników, węgiel potrzebny do ogrzewania szklarni na przykład, paliwo, pasze, których przecież sposobem, elementem wytwarzania również jest energia. To wszystko sprawia, że koszty w rolnictwie wzrosły ogromnie. I w tym momencie wielu rolników, chociaż wie i czuje ten moralny obowiązek uprawy pól, hodowania zwierząt, ten moralny obowiązek żywienia ludzi, zastanawia się, skąd na to wszystko wziąć, ponieważ czy się zadłużać, czy ostatnie pieniądze wydać na zakup horrendalnie drogich nawozów, bez których nie będzie plonów, bo ci, którzy mają związek z rolnictwem, to wiedzą, inni może innym trzeba to wytłumaczyć. Jeżeli nie zastosuje się nawozów, w szczególności azotowych, wczesną wiosną, kiedy rusza wegetacja i później w kolejnych dawkach, to mówiąc wprost, plonów nie będzie. I to zjawisko niestety w Polsce już w tym roku będzie obserwowane. My na razie nie mamy jeszcze powodów do jakiegoś lęku o to, co będzie w najbliższych miesiącach, ponieważ mamy zapasy, spore zapasy zbóż i innych produktów rolnych z roku ubiegłego, dobrego roku rolniczego, to nie był zły rok. Natomiast pojawia się rzeczywiście ogromne zagrożenie, kryzys żywnościowy, pan użył takiego sformułowania całkowicie słusznie, kryzys żywnościowy, który może dotknąć ten rok po zbiorach, które będą niższe, i kolejne lata. Ukraińcy nie będą w stanie praktycznie zasiać w tym roku prawie niczego. Może trzeba będzie również na tych żyznych glebach może im głód zagrozić, ale my przede wszystkim nawet myśląc o sobie, bo to jest najważniejsze, rynek wewnętrzny, nasi konsumenci, również musimy jednak brać pod uwagę, jak zapewnić bezpieczeństwo żywnościowe dla Polaków, jak wyżywić również te miliony ludzi, które uciekły przed wojną z Ukrainy i przyjęliśmy ich pod nasz dach i do naszego stołu. Chcemy również utrzymać Nasz eksport, który przez ostatnie lata rósł, ciężką pracę wykonaliśmy, żeby polska żywność była na stołach w wielu krajach świata, na różnych kontynentach. Eksport zeszłoroczny to było ponad 37 miliardów euro. To już jest licząca się pozycja na rynku światowym. Chcemy to utrzymać, bo oczywiście rynek wewnętrzny jest priorytetowy, jest najważniejszy, żeby Polakom żywności nie zabrakło, ale przecież chcemy również eksportować, nie wypaść z takim trudem zdobytych rynków dla polskiej żywności. Więc sytuacja robi się naprawdę szalenie poważna. I na to wszystko nakłada się jeszcze absurdalna polityka Unii Europejskiej, tak zwany Zielony Ład, który w założeniu zakłada już zmniejszenie produkcji żywności. Ta polityka nie jest weryfikowana, nie jest zmieniana przez Komisję Europejską. Z uporem maniaka dalej brną w ten idiotyzm, który ma być realizowany od przyszłego roku, od stycznia 2023 roku, zmniejszania nawożenia, ośrodków ochrony roślin, lekarstw, zwiększania terenów chronionych, wręcz obowiązkowego przeznaczenia w Europie 1/4 upraw na rolnictwo ekologiczne, nie licząc się z tym, że nie ma specjalnego zainteresowania na rynku wśród konsumentów tą żywnością, szczególnie, że trzeba by za nią zapłacić znacznie drożej niż za żywność konwencjonalną. Rząd polski próbuje jakoś temu przeciwdziałać, między innymi
No właśnie, panie ministrze, pozwoli pan, że wejdę w słowo, bo chciałem się zapytać, jak w związku z tym, o tym wszystkim, o czym pan mówi, bo to są naprawdę bardzo różne czynniki. No mamy wojnę na Ukrainie, to jest czynnik zupełnie niezależny, ale mamy chociażby drastyczne podwyżki cen gazu, prądu, kwestia nawozów, o których pan wspomniał, kwestia polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Na część rzeczy zapewne można mieć wpływ, na inną część już niezupełnie. Jak temu wszystkiemu przeciwdziałać? Jakie pana zdaniem tutaj jest zadanie dla państwa? Jak państwo powinno reagować tak, by no, zapobiec niż leczyć?
ta sytuacja paradoksalnie pokazała, jak ważna jest żywność. Żywność jest elementem bezpieczeństwa strategicznego, podobnie jak obrona, jak militaria, jak wojsko, jak bezpieczeństwo energetyczne, to bezpieczeństwo żywnościowe jest elementem bezpieczeństwa strategicznego. Nie ma bezpiecznego państwa, jeżeli brakuje żywności. Dlatego muszą być podjęte również określone działania ze strony rządu. My się przyzwyczailiśmy przez lata pokoju do stwierdzenia, że rynek wyreguluje wszystko. Nie ingerować w rynek, pozwolić działać niewidzialnej ręce rynku. Nie. W sytuacji kryzysu, a taki kryzys mamy w tej chwili, państwo musi przejąć na siebie dodatkowe obowiązki. Po pierwsze, strategicznego zarządzania zapasami. Tymi zapasami strategicznymi, które są w magazynach państwowych, ale również pełnej analizie trzeba poddać żywność, która jest w gospodarstwach przechowywana, w magazynach, również produkcję w toku monitorować, żeby tej żywności, która przecież musi urosnąć, mówię o roślinach, o zbożach, o rzepaku, o innych grupach, o warzywach, owocach i tak dalej, czyli pełne monitorowanie i regulowanie również eksportem, żeby się nie okazało, że atrakcyjna cena zbóż w tej chwili, dramatycznie wysokie ceny zbóż sprawią, że ci, którzy mają te zboże w Polsce jeszcze, no, licząc na szczególny zysk, wyeksportują to zboże, a nam może tego zboża zabraknąć do nowych zbiorów, które będą, jak wspomniałem, mniejsze. Jeszcze nie wiemy na dodatek, jaka będzie pogoda, zapowiada się niestety suchy rok, będą mniejsze niż w latach ubiegłych. Czyli to zarządzanie strategiczne. Pomoc dla rolników. Tu były pewne działania podjęte. Rząd postanowił pomóc rolnikom sporą kwotą, dopłacając do zakupu nawozów. Ba, ale na to jest potrzebna zgoda Komisji Europejskiej i to jest ogromny cios. Wczoraj Komisja Europejska ogłosiła, że nie wyraża zgody na to, żeby państwo polskie z własnych podatków, z własnych środków nieunijnych pomogło polskim rolnikom. Nie będzie dopłat do nawozów. To jest wczorajsza odpowiedź Komisji Europejskiej. To jest w ogóle blamaż Komisji Europejskiej i komisarza z Polski, który odpowiada za rolnictwo.
No właśnie, bo wydawało się, takie były nadzieje, że no, komisarz Wojciechowski jako ten jeden z najsilniejszych komisarzy, mam na myśli tutaj komisarza od rolnictwa, no będzie dbał o polskie interesy i tak się mówiło, że tutaj Polska w końcu zyska duży, znaczący wpływ na decyzje, jeśli chodzi o rolnictwo, zwłaszcza że no, kto jak kto, ale Polak akurat o znaczeniu rolnictwa powinien wiedzieć.
Tak wszyscy sądziliśmy. Fakty temu przeczą, ponieważ ja byłem przekonany, że zgoda Komisji Europejskiej będzie, ponieważ to są nasze środki, nie komisji, nie europejskie, nasze pieniądze, że one będą mogły pomóc chociaż trochę rolnikom, żeby zastosować już mniejszą ilość nawozów niż w ubiegłych latach, ale jednak żeby te nawozy na pole trafiły. Przecież komisarz Wojciechowski jest w Polsce co chwilę, co kilka dni. Spotykał się z ministrem rolnictwa, wicepremierem Kowalczykiem.
Niedawno w Białymstoku się spotykał, kilka dni temu, wielokrotnie z premierem i z innymi politykami Polski, więc byłem przekonany, że te sprawy są dogadane, są dograne w jakiś sposób, a komisarz wczoraj, który komunikuje się z polskim ministrem rolnictwa w tej chwili przy pomocy Twittera, co jest jakąś, nie wiem, ideologiczną aberracją, intelektualną aberracją, stwierdził, że Polska zły wniosek złożyła. Że gdyby był lepszy wniosek, to może komisja by wyraziła zgodę.
No cóż, pozostajemy to może dla oceny słuchaczom, ale panie ministrze, bo czas nam się kończy, chciałem jeszcze zapytać o jedną rzecz. Czy pana zdaniem, biorąc pod uwagę ten moment kryzysowy, biorąc pod uwagę to, co dzieje się na Ukrainie, ale także to, że wszyscy, cała Europa odczuwa skutki swojego uzależnienia od Rosji, może to jest moment i szansa, by odejść od Zielonego Ładu, bo ideologia ideologią, ale jak nagle Europa Zachodnia zacznie znacząco więcej płacić za żywność, za prąd, za gaz, to może nagle stwierdzi, że no jednak lepiej się wycofać z tego całego pomysłu.
Ja jestem absolutnie przekonany, że Zielony Ład musi być co najmniej zawieszony. Co najmniej zawieszony i na nowo przeanalizowane cele, które jemu przyświecają, pod kątem przede wszystkim nie zmniejszenia produkcji żywności, wprost przeciwnie, wykorzystania wszystkich możliwości, by tej żywności było więcej. Takie stanowisko prezentuje jednomyślnie Rada przy prezydencie. Również przekazaliśmy to prezydentowi, żeby przekonał polski rząd do tego, że to rząd polski powinien wyjść z inicjatywą odejścia od Zielonego Ładu, tej chorej ideologii, która pięknymi słowami okraszona prowadzi do niszczenia rolnictwa europejskiego. Na koniec chcę powiedzieć, że w tej trudnej sytuacji każdy może w pewnym sensie pomagać. Nawet ci, którzy nie są rolnikami. Przede wszystkim jest ogromne marnowanie żywności. To jest niewyobrażalna rzecz. To jest i wielki grzech, i coś głupiego, kiedy ludzie na świecie umierają z głodu, a my marnujemy żywność. To jest apel do wszystkich, również waszych słuchaczy. Nie wolno marnować żywności. A jednocześnie, jeżeli ktoś ma jakiś ogródek, jakąś działkę, to nie jest niczym złym, ani wstydliwym, żeby chociaż trochę warzyw dla siebie uprawiać, a nie po wszystko chodzić do sklepu, żeby zmniejszyć trochę tę presję na kupno żywności, żeby ta żywność, która jest wytwarzana profesjonalnie w gospodarstwach rolnych, mogła trafić do tych w miastach, do tych, którzy nie mają możliwości również chociaż w części wyprodukowania tej żywności, czy to w Polsce, czy na świecie. Każdy może w tej trudnej sytuacji podjąć pewne działania, które poprawią trochę tę sytuację. Natomiast państwo musi przejąć na siebie strategiczne zarządzanie. To jest sprawa trudna, mało kto to umie robić, ale są kraje, gdzie rola rządów, rola państwa jest zdecydowanie większa niż tylko obserwowanie wolnego rynku. I w Polsce również takie działania trzeba podjąć.
To jeszcze na koniec bardzo krótko chciałem zapytać, bo właściwie dosyć ponury obraz nam się wyłania z tego, o czym pan mówi, o czym rozmawiamy, ale trudno by było inaczej, bo sytuacja rzeczywiście jest poważna i kryzysowa pod wieloma względami, ale czy pana zdaniem mimo wszystko są może jakieś powody do optymizmu?
Przede wszystkim optymizmem jest to, że my jesteśmy krajem rolniczym i my mamy możliwości produkcji żywności. Jest wiele krajów całkowicie uzależnionych, które nie mają możliwości wytworzenia żywności. To zresztą powinno skłaniać polityków do szacunku dla rolnictwa, dla pomocy rolnikom, ponieważ ci ludzie, którzy w Afryce, gdzieś w północnej Afryce, w krajach Magrebu nie będą w stanie otrzymać żywności, kupić tej żywności ze świata, ruszą na bogatą północ, do Europy, może i do Polski, żeby nie umrzeć z głodu, będą wielkie ruchy migracyjne. My mamy w miarę dobre rolnictwo, mamy pracowitych rolników, mamy około 16 milionów hektarów użytków rolnych, które nadają się do uprawy. Nie są może to wspaniałe gleby, problem wody, jak wspomniałem, występuje, ale my możemy żywność produkować. To jest element bezpieczeństwa, który trzeba maksymalnie wykorzystać, go wspierając. Rolnicy swoją pracę wykonują godnie, kompetentnie, wiedzą, jak to robić. Natomiast sami sobie z tym problemem nie poradzą.
I tutaj postawmy kropkę, niech to będzie puenta naszej rozmowy. Jak widać, każdy ma jakieś zadanie do wykonania, rząd, ale także każdy z nas. I to weźmy sobie do serca. Moim i Państwa gościem, gościem poranka 7:09 był Jan Krzysztof Ardanowski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister rolnictwa, przewodniczący Rady do Spraw Rozwoju Rolnictwa i Obszarów Wiejskich przy prezydencie RP. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Pozdrawiam wszystkich słuchaczy. Szczęść Boże.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.